Karmiło, ale tak by się dawało.
Siemanko, z strony Hodowcy, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj otwieranie ptoszków.
Kwoka wyszła, a się zobaczymy, czy siedziała, bo wczoraj siedziała na wieczór, a ona też już, więc kogucik będzie teraz sam pewnie łaził, znaczy no sam, no z nimi, z bażantami stawiami.
Jak chcecie zobaczyć, jakie dajemy y, takie rarytaski naszym kurom, czyli zielone, to zostańcie jeszcze chwilę, bo zaraz wam pokażemy.
Już tutaj do dzisiaj jest soboty, bo tam dzisiaj jest sobota, a czekaj jeszcze tutaj.
Bażancik. Paw się rozkłada. A już fajnie krzyczy.
Tak krzyczy, jak już takie gody mają, a czy on tak nie ma, a Kawika nie znosi jajek, nie znosi. Teraz zobaczę, czy są jajka.
Znaczy?
No to znowu kurze.
Brak miejskie.
cztery, siedem, osiem, no wszystkie są. Tu gdzieś, a tutaj trzeba je wywalić, bo one są już stare.
Te
O, to są trzy, tutaj dwie zniosły. Nie, nie, jedna, tu były, nie, tutaj były. Czekajcie, już nie wiem sam. No tu są dwa, tu też są dwa, no to zniosą trzy jajka, trzy kaczki na pewno znoszą. Więc, ale nie wiem właśnie, tutaj...
To te wezmę, nie? Te dwa.
No. A nie, tutaj były dwa. Bo tutaj były wczoraj, bo tu jest widać, że są... Yy... Bo tu było jedno teraz.
Tylko nioską wywalę, nie? Żeby te brachmy nie, nie żarły później jajek.
Później sobie przeniesiemy wszystkie jajka po prostu. Na stronę.
No.
Czyli... Czyli fajnie, tylko mam nadzieję, że znoszą tutaj inne kaczki niż tam, bo ta osiem ma, bo ta osiem z trzy dni już nie znosi jajek, więc mam nadzieję, że to jest, że ona tam będzie znosić cały czas, bo fajnie była, jak wiadomo, fajnie nie usiądą, no ale...
Ale jakby miały usiąść.
Znaczy, no bo te osiem jajek też już, na przykład cztery mogą być takie starsze, no ale jak tam będzie cały czas znosić, to niech znosi po prostu i później po prostu się wywali, jakby usiadła, bo tak one obumrą.
Jeden został jeszcze. Jedno jajeczko już jest.
A to jest wczorajsze. A to ciepłe, to zobaczymy, czy się dzieje.
O. Dobra, idź kwoka. Idzie. Ciepłe. Ała. A tu grzędę <laughs> wywaliłem.
Też ją nasadzimy dzisiaj, ale nie w tym odcinku, tylko w następnym. Więc, znaczy no, zobaczymy, czy wejdzie, ale jak wejdzie, to ją nasadzimy.
A jak już możecie zauważyć, to się pojawiają, znaczy no teraz pierwszy tydzień i tak się pojawiają y, trzy y, odcinki w tygodniu. Bo <laughs> znaczy co on robi. Bo zapomnieli za... Teraz <laughs> w sobotę zapomniałem wrzucić odcinka, więc będą trzy i tak w tygodniu. No ale teraz już są od kurczaka do kury jeszcze, więc...
A to zobaczymy, czy ma jajka od bażantów, czy gdzieś, bo mamy dwa.
Dobra, teraz szałotki. Teraz jest lepiej tak. Chociaż w sumie nie wiem czy... Albo idą. Muszę pokazać. Myślałem, że nie wyjdą, jak tu będziemy stać. Chyba że je zaraz pokażemy, jak tamto otworzymy, żeby jak one na dwór wyjdą. Albo dobra, idą już. To jednak tak nie robimy. Jeszcze dwie kurki.
<coughs> Większość kogucików śpi.
Tak, ta walła.
Tak?
Star, no.
Ona była taka wczoraj, taka sobie, taka była osowiała, ale dzisiaj chyba już jest normalna. Ta większa, tamta jest.
No, jak już tą bije, to... Znaczy dzisiaj chyba też jest taka, taka jeszcze. Trochę, ale już jest lepiej niż wczoraj.
No ale nie ma takich oczu takich.
No się wydaje, że od styropianu, bo zobaczcie, tutaj wszędzie jest pozakrywane styropian, bo wyżerały wszędzie, gdzie się dało. Dobra, to my już idziemy tam do drugiego kurniczka. Dobra, to teraz otwieramy. Głośno tu.
Najpierw przecinaki.
Najpierw wyjdą przecinaki. Tu niebieska jajko chyba będzie znosić.
A u pani doktor przepytaliśmy i jedno jajko było te niezalężone. Więc biorą tak. Mam nadzieję, że wylęgną. Teraz głośno, kurde, wszystkie na żarta świnie są.
A zaraz dostaną jeszcze rarytaska.
No teraz zaczynamy.
Ale więcej wam nie pokażę, bo to jak chcecie zobaczyć, to na od kurczaka do kury na odcinki. I też w sumie możecie napisać, czy się wam podoba powrót tej serii. Od kurczoczka do kurki.
Karmelka ta będzie lęgła piątego, więc dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty, to sześć, sześć, siedem dni.
Wiecie, no jak wy oglądacie ten odcinek, to one na pewno już polęgły, bo i będziecie widzieć nawet, więc się nie zdziwcie, jak będziecie oglądać od kurczaka do kury i te kurczaki już będą wylęgnięte, a jak będziecie oglądać zwykłe vlogi i te kurczaki jeszcze będą niewylęgnięte.
No. No.
Więc tak, no dobra, to my teraz weźmiemy im jedzenie i picie na dwór i idziemy im rozdać zielone, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, już jesteśmy. Będziemy dawać im liście. Bo mamy co tydzień tam nam Grzegorza, Grzegorza tata przywozi. A tam czasami są jakieś, wiadomo, jakieś owocki, warzywka, ale chyba dzisiaj chyba nie ma.
Ale zazwyczaj to są liście od kalafiora, od kapusty, takich rzeczy, ale bardziej, najbardziej od kalafiora tego jest.
No. A najcze- ale też czasem się zdarza jakieś właśnie truskawki, jakieś borówki, jakieś tam ogórki, marchewki. Też często są te yy, od kwiatuszki te, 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 te.
Na.
Co?
Na.
No, nawki.
Pierwszy worek chyba bez wynalazku.
No ale to wiadomo, teraz trochę te zielone znikło, to pojedzą sobie, bo, bo teraz ładnie, no to zostały, ale nie tak dużo, bo teraz było więcej aż takich. <laughs>
Pierwszy worek poszedł. A ten drugi pójdziemy tam. Zobaczymy, czy tam będą jakieś te. Pójdę, wrzucę go tam do kaczek i ten. Tutaj możecie zobaczyć, jak się pawik rozkłada, ale chyba nie zobaczymy. Jednak nie chcę się odwrócić. Dobra, to idziemy tutaj drugi worek rozbroić. To zrobię na chwilę cięcie i sobie go powoli będę go rozwalał. Dobra, więc tutaj jesteśmy kolejnym workiem.
Tutaj znaleźliśmy wynalazki, dwa jabłka, rabarbar i pietruszki.
Znaczy te, te jabłka takie, widzicie, to do, do, do jedzenia to na przykład byśmy sobie połowę mogli wziąć, ale nie, nie chcemy tych.
No.
Jak są do kur, to sobie bierzemy do kur. Tam dwie pietruszki, rabarbar jest, nie wiem, czy kury tam rabarbar będą lubiły.
Właśnie rabarbar może zjedzą, ale pietruszki pewnie nie zjedzą, bo tam pietruszka to
Tu jeszcze jakieś są te, jak to się nazywało?
odpory.
No. <laughs> Nie było widać.
Może coś się jeszcze znajdzie, ale no to rabarbar jeszcze jeden. To się im pokroi, bo tak to
Nie wiem, czy to...
tam to jakieś pewnie gówno.
No, kolejny rabarbar. Tam jeszcze coś widziałem. O, kolejny rabarbar. Dużo tego rabarbaru.
Kolejne dwa rabarbary. <laughs>
Cebulka. I... Ziemniak.
No to ziemniak to kanioską damy, bo... Albo w ogóle nie wiem, czy w ogóle jakimś kurom damy, bo nie wiem, czy... To surowy to tak sobie.
Ten do obiadu będzie. <laughs> O, to są jeszcze te. Takie. Nie wiem, czy to nie jest, to jest od cebuli, to jest, to jest ten szczypior.
No to...
Szczypior. Nie wiem, czy zjedzą szczypior, ale
Może kaczki, bo one takie mają te dzioby.
resztę damy tamtym. No to widzicie, trochę jest trochę kapusty, trochę tego od kalafiora jakieś są te.
No.
I tu jakieś tam jeszcze w ogóle są inne takie na łodyżce.
No i tam też to są liście od rabarbara, bo też jakieś mieliśmy te takie. Tamte te takie inne.
To może to są od rabarbara.
Rabarbara, rabarbaru. <laughs> Chyba rabarbaru bardziej, jak tak się mówi.
Barabara.
Dzisiaj akurat liście tak fajnie, bo akurat tyle starczy. Dzisiaj akurat się nios... Bo dzisiaj akurat nioski się nie załapały, więc tak sobie tych liści.
Więc liście są. Zaraz jeszcze wam pokażemy tamte rarytaski reszty.
I pokroimy te rabarbary i te jabłka. Cebulę to...
Ta pietruszka to nie wiem, jakim to zrobić. Może na końcu to zostawię ten. Jabłuszka najpierw na pół zrobimy i później.
Ciekawe, czy dobre.
Pachną jeszcze ładnie, więc pewnie są zjadliwe.
Tak zrobimy, bo każdy będzie miał po połowie to tak, takie kawałki, żeby się wszystkie pojadły, a nie. Takie, są takie większe tam. Kaczki pewnie coś tam za bardzo nie podziwią z tego jabłka.
No.
One w sumie nie mają czym dziubać.
A się może ten miąższ jakby zjedzą, ten taki. A tej skórki pewnie może zostawią. Albo może na odwrót. A się no, że... Nie no, może zjedzą. Bo jak wyjdą ten miąższ, to może tą skórkę też zjedzą.
Ale kaczki chyba nie zainteresowane jabłkiem.
Kiedyś, kiedyś mieli, nam przywieźli cały worek jabłek. <laughs> Takich mniejszych, nie takich dużych, tylko takich, tych takich mniejszych. Wiadomo, to niektóre były takie te, zepsute już mocno, tam niektórych już nie dawaliśmy naszym. Bo tam wiadomo, takie mocno zepsute to jest bardzo.
No ale tu fajnie, bo tu... Znaczy tylko szkoda, że na zimę tego nie ma prawie w ogóle.
No. Bo teraz będzie dużo do, do lata jakoś. To będzie tego dużo. Tylko chyba teraz będzie jakieś tam święto będzie, tylko nie pamiętam jakie, to, to tam nie będzie.
Bo na święta zazwyczaj nie mamy. Bo to my to mamy tam... Mój tata tam od jednego...
Znaczy no teraz nie chodzi o te majowe, tylko o czerwcowe, <laughs> bo majowe to wiem jakie są teraz święta.
Bo tam jak mój tata nam załatwia, to tam od jednego kolegi tam z, na, z rynku to mamy.
A też tutaj kogut jest na sprzedaż ten i tamten, jakby ktoś chciał, tak. Na liście też są wystawione. Więc jak tam ten to. Też mam trochę łapcie poniszczone, bo przez te błoto teraz nie ma, bo nie pada. Na razie na deszczu takich, więc na razie nie, nie ma błota póki co. Ale jak popada chwilę, na przykład z godzinkę, to takie już jest tu błoto. U Feniksów i u, i u kaczek. A się u Feniksów też też, ale nie, nie aż takie jak u kaczek.
No.
Ten pasa trochę się rozchodzą. Ale piórka na razie coś mu nie...
<laughs> Wziął sobie jabłko i...
<laughs> Piórka na razie za bardzo aż tak mu nie rosną już. Ale się drze tak jak właśnie miał gody, no ale samica teraz jak nie będzie znosić, bo jeszcze za młoda jest. Teraz może...
Może dam trochę tym papugom tam gdzieś połowił jeszcze kawałek.
No. Dzisiaj Feniksy trochę pewnie dłużej płaszą, bo <laughs> dzisiaj wyżerka jak się załapały, to... Znaczy no, tak kwoka, bo tamta... Też mam nadzieję, że będzie siedzieć, ale... Tylko mówię, szkoda kogucika, no, że będzie sam chodził, no ale... Teraz nie będziemy dokupować kurki, no bo nie mamy... Znaczy mamy no za co, no ale będziemy teraz te nioski, jak wam mówiliśmy, kupować, tam musimy się jeszcze na te pasze, takie rzeczy. Więc tam, tam najmniejszy problem, no to... Poczeko, <laughs> znaczy wiadomo, no może to się dokupię, jak będziemy mieć tam jakiś ten... Bo, będzie, bo tam na pewno będzie sam tutaj, jak dzisiaj, teraz mamy maj, znaczy no jeszcze mamy kwiecień, ale tam dwa dni do maja, no to można powiedzieć, że maj to... To może dopiero jakoś w czerwcu się z nimi spotko, <laughs> albo nawet później, może w lipcu. Zależy do ilu będą chodzić, bo jeszcze one dopiero pierwszy raz będą siedzieć. Znaczy no jedna siedzi pierwszy raz, a tamta też, bo one są młode, więc jak kupiliśmy, to widzieliście jakie były młode, to takie jeszcze były. A też fajnie, bo kaczki znoszą jajeczka. Chyba, no trzy muszą znosić, bo dzisiaj są trzy jajka jakby. A kaczka coś kuleje. Nie wiem czy, ale chyba dopiero przed chwilą coś musiała zrobić, bo przed chwilą jeszcze nie kulała. Aż tak lekko kuleje, ale mówię. Nie.
Tu tą wodę też widzicie, trochę brudna jest, ale teraz jak, teraz jakoś we wtorek, znaczy no w weekend majowy po prostu, znaczy, ma, znaczy majówkę, bo my mamy duży tam dopiero idziemy do szkoły dziewiątego chyba, to tam zrobimy.
Matury.
No, bo teraz majówka, jak Grzegorz jedzie <laughs> na ryby, to ten, to jak przyjedzie, to będziemy robić. No teraz już ten, nie będzie mrozów, ani nic, więc, więc
No, szabotki zajadają jabłko, więc dobrze.
no ja tam zawsze wszystko je. Tylko brachmy zawsze są takie wy, wybredne i Feniks też, ale no.
No, braknie.
Kochiny i szaboty zawsze, kochiny zawsze najwięcej, tak właśnie one są.
Papugi chyba wolą tutaj <laughs> sobie pojeść.
No, no zawsze tutaj jak były jakieś smaczki, zawsze tutaj na pododza, na, na ziemi. Tamtym też damy, tym kurczaczkom. Bo też już można dawać, bo one są...
Może trochę jabłka im zostawię.
No zostaw. A, to liście nie daliśmy, ale dobra, już tam.
No to od, od szaboczek to jeszcze wezmę.
No. Dzisiaj wczoraj bażant nam jajko zniósł tam w kryjówce, ale wzięliśmy, bo po co ma marnować, a tak damy pod kwokę. Tą czarną. Znaczy zobaczymy, czy siedzi, mam nadzieję, mówię, że usiądzie. Na razie łazi, no tamta też łazi, więc na razie wiadomo, połazi. Właśnie tym bardziej jak jeden dzień siedzi, to też tamta tak, pierwszy dzień tak długo łaziła.
A cebulę nie wiem tam komu damy. No tam. Albo tą cebulę zostawię po odcinku, ja ją w kostkę potnę i tam jakoś się tam trochę im porzucę. A ten rabarbar też nie wiem za bardzo.
No to może też już poza odcinkiem, bo to długo będziemy kroić.
No bo to też chyba w kostkę by było najlepiej głupia cebula.
No. Żywo. No dzisiaj wyżerka. Co, jak tydzień w sobotę? No mówię, dzisiaj mają liście. Znaczy teraz dzisiaj mamy jakieś właśnie też jakieś właśnie. Ostatnio była właśnie marchewka, yy, ogórek jeden. <laughs> Marchewek było kilka. Yy, co tam jeszcze było?
Ale ostatnio też się zdziwiliśmy, bo nam natkę od marchewki i pietruszki pojadły.
No właśnie, natki były. Była cebulka też chyba jedna, jedna kilka pyrek. I chyba tyle. Nie, jeszcze były te. Chyba jeden kalafior był. Albo dwa. Ale nie wiem.
Nie wiem, żeby przepraszam.
No nie wiem, też mi się właśnie, chyba, chyba teraz nie było, chyba wcześniej jeszcze był.
Wrzucę im do żarcia, bo to prędzej zjadłem niż w tym.
No rabarbar chyba zjadł.
Ta brachmę chyba lubię.
Aż kiedyś też chyba jadł, a na pewno jadł liście od rabarbara, ale...
Jeszcze jeden jest. Zobaczymy, co zjedzą.
Bo pietruszki raczej też pewnie nie jedzą, bo pietruszki tam nigdy nie dawaliśmy, bo...
Coś tam dziwię, ale chyba to tak niezbyt chętnie.
Trzeba zobaczyć u kuchni, bo brachmy to tam zawsze wredne są. I pawie i wszystkie te tam są, są feniksy i te wszystko. Papuszki sedzą liście, ale jak dajemy im na przykład na budkę gdzieś, to nie jedzą, więc <laughs> chyba muszą jeść na ziemi.
No, chyba wolą tu z ziemi.
A ostatnio też jak daliśmy ogórka, powiesiliśmy, też nie jedzą, więc wiem, chyba oduczyły się. <laughs> No też taki był inny ogórek, bo zawsze, też mamy inny zawsze. To też mamy takie, takie sobie te haczyki, bo zaraz jak tam chwilę podziemią, to zaraz pada, więc...
No ta brachma chyba lubi, bo teraz...
No.
I kaczki chyba też, bo coś tam. Ta niebieska szybko. Damy im jeszcze jednego.
To jest jeszcze jeden.
Dobra, to chyba możesz kończyć ten odcinek, więc bo my sobie tu jeszcze pokroimy tego rabarbara.
No.
Pójdziemy młodym dać jeszcze coś tam.
Też wreszcie jeszcze ten, jak mówiliśmy o tych y, <laughs> kryjówkach, to wreszcie dołożyliśmy tych, tych, tych gałęzi.
No. Gałęzi.
Obcięliśmy choinkę tam, tamtą, ta, tam co było na dole chyba z sześć tam tych gałęzi wzięliśmy. Tam nawet szyszka, aż tam nie będziecie widzieć, ale tam jest szyszka nawet <laughs> jeszcze jedna. Dobra, to będziemy kończyć ten odcinek. Dziękujemy za oglądanie. Cześć!